W roku dwa tysiące siedemnastym wybraliśmy się na wycieczkę do Tanzanii i Kenii. W programie mieliśmy zwiedzanie najpiękniejszych parków narodowych w tych krajach oraz odwiedziny Centrum Samarytańskiego w Bukandze. Słowa jak Kilimandżaro, Serengeti brzmiały dla nas jak zapowiedź niezwykłej i fascynującej przygody. Otwierały furtki do magicznego i nieznanego świata. Nieogarnione przestrzenie mistycznych afrykańskich krajobrazów z tabunami zwierząt kojarzyły się nam z rajskimi obrazami. Pośród tego piękna natury dostrzegaliśmy ludzką niedolę i ogromne cierpienie mieszkańców tej pięknej ziemi. Nie jeden raz głód zagląda do ich ubogich lepianek i zabiera w pierwszym rzędzie najbardziej bezbronne dzieci. Trudno zapomnieć wyciągnięte rączki głodnych dzieci, z radością chwytające nawet kawałek naszej niedojedzonej kanapki. Jest wiele powodów tej biedy. Jednym z nich i może najważniejszym jest brak ludzkiej solidarności, zwykłej miłości do ubogiego bliźniego oraz ludzka zachłanność, szczególnie dawniejszych kolonizatorów. W tym smutnym krajobrazie biedy dostrzegamy jasne płomyki nadziei i miłości. Najczęściej rozpalają je ludzie wpatrzeni w niebo i wsłuchani w słowa Chrystusa. Bo byłem głodny, a daliście mi jeść. Bo byłem spragniony, a daliście mi pić. Byłem przybyszem, a przyjęliście mnie. Byłem nagi, a przyodzialiście mnie. Byłem chory, a odwiedziliście mnie. Byłem w więzieniu, a przyszliście do mnie. W nasze serca wpisywały się także inne słowa Jezusa. Zaprawdę powiadam wam, wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. Oraz słowa świętego Jana Pawła drugiego. Uważam, że mam obowiązek mówić o Afryce, apelując do sumienia świata, świata żyjącego w dostatku, który bez skrupułów odbiera ubogim środki do życia, aby inwestować je w śmiercionośną broń. Oczy afrykańskich dzieci osądzą nas. Stąd też nasz wyjazd do Tanzanii i Kenii miał również wymiar ewangeliczny. Z paczkami i pieniędzmi jechaliśmy do Centrum Samarytańskiego w Bukanga nad jeziorem Wiktoria. Tam bowiem siostra Ruth ze Zgromadzenia Dobrych Samarytanek buduje sierociniec dla porzuconych dzieci.
W czasie tego wyjazdu zrodziła się idea utworzenia wspólnoty Dobrego Samarytanina w Nowym Jorku, która będzie wspierać afrykańskie sieroty. Ta idea zaczęła przybierać bardzo konkretny kształt. W ciągu dwóch lat przez konto Wspólnoty Dobrego Samarytanina w Nowym Jorku przesłano do Centrum Samarytańskiego w Bukanga prawie dwieście tysięcy dolarów. Jest to ogromny wkład w dzieło, które prowadzi siostra Ruth. Do tej pory, to jest do marca dwa tysiące dziewiętnastego roku, wybudowano tam trzy budynki sierocińca, w których znajdzie schronienie około setka sierot. Każdy budynek ma ponad pięćdziesiąt metrów długości. Wybudowano również kościół, szpital, wykopano studnię głębinową. Przy centrum działa gospodarstwo rolne, w którym produkuje się żywność na potrzeby sierocińca. Niektórzy członkowie wspólnoty adoptowali na odległość dzieci sierocińca. W tym miejscu pragniemy serdecznie podziękować dotychczasowym ofiarodawcom i sponsorom za szlachetne i hojne serca oraz prosić o wsparcie w realizacji kolejnych projektów na rzecz najuboższych. Wspólnota Dobrego Samarytanina, korzystając z doświadczenia działalności charytatywnej na rzecz ubogich sierot w Tanzanii, podjęła decyzję, aby realizować projekty charytatywne w kolejnych krajach, doświadczanych skrajną biedą i głodem. Wierzymy, że jeszcze skuteczniej będziemy nieść pomoc najbiedniejszym, szczególnie dzieciom, które najczęściej są narażane na cierpienie, głód i choroby. W ostatnim czasie charyzmatyczny kapłan, ksiądz John Bashobora, poprosił wspólnotę Dobrego Samarytanina o pomoc w realizacji jego projektów charytatywnych w Ugandzie. W kraju, gdzie panuje skrajna bieda spowodowana między innymi ciągłymi wojnami. Uganda jest jednym z najbiedniejszych państw na świecie. W kraju liczącym około trzydzieści jeden milionów mieszkańców, znaczna ich większość musi przeżyć za niecałego dolara dziennie. Wśród najmłodszej grupy mieszkańców Ugandy dwa miliony to sieroty, którymi nikt się nie zajmuje. Rodzice tych sierot zginęli podczas wojny, zmarli na AIDS lub inne choroby. Nie do rzadkości należą noworodki znalezione w śmietnikach. Każdy dzień z życia sieroty w Ugandzie wypełniony jest walką o przetrwanie, walką o czystą wodę i pożywienie. Dzieci ulicy są brudne, chore, niejednokrotnie wycieńczone z głodu. Najczęściej nie chodzą do szkoły, bo od najmłodszych lat zmuszane są do pracy. Często śpią w kartonach lub studzienkach grzewczych, gdzie pękające rury z wrzątkiem są zagrożeniem ich życia. Porzucone, opuszczone, zapomniane przez świat i bliskich, spragnione miłości, bez nadziei na przyszłość, walczą o przetrwanie kolejnego dnia.
Doświadczają w całej rozciągłości głodu, pragnienia, przemocy, gwałtu, wojen, sieroctwa oraz wszelkich chorób. Ksiądz John Bashobora, który gromadzi tysiące ludzi w kościołach i na stadionach całego świata, na uzdrawiających mszach, ogarnia swoją opieką około sześć tysięcy sierot w Ugandzie. Buduje dla nich sierocińce, szkoły oraz karmi. Pragnie zapewnić bezdomnym sierotom dach nad głową, pożywienie, miłość oraz podstawowe wykształcenie niezbędne do usamodzielnienia się dorastającego dziecka. John Bashobora jest katolickim kapłanem, całym sercem oddanym Bogu i ludziom. Emanuje z niego niesamowita dobroć, miłość i troska o życie bliźniego, a szczególnie dziecka. Jego wiara w żywą i realną obecność Jezusa w naszych sercach przyciąga do Niego wielu ludzi szukających Boga. Na Jego modlitwę Bóg odpowiada pełnym mocy działaniem, które przybiera nieraz formę cudu. Ksiądz John w bliskości Boga i napełniony Duchem Świętym w wielkiej pokorze służy bliźnim otrzymanymi od Boga charyzmatami. Przez niego Bóg uzdrawia zarówno duchowo, jak i fizycznie. Na całym świecie głosi on rekolekcje ewangelizacyjne. Otwartym sercem odpowiada na każdą prośbę o modlitwę wstawienniczą. Cały swój czas poświęca na szerzenie Królestwa Bożego. Ksiądz John Bashobora urodził się piątego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku w katolickiej rodzinie. Osierocony chłopiec wychowywał się w rodzinie wuja. W wieku dwudziestu sześciu lat, po otrzymaniu święceń kapłańskich, dowiedział się, że wuj i jego żona są jego przybranymi rodzicami. Ciotka wyznała, że kierując się zazdrością, otruła jego ojca, a jego matkę wygnała z domu. Powiedziała, że jego także chciała otruć, podając mu zatrutą kaszę. Został on jednak cudownie ocalony. Gdy odmawiał modlitwę nad podanym posiłkiem, naczynie z kaszą rozpadło się na kawałki. Ciotka, wyznając swoje grzechy, poprosiła go o wybaczenie i w imię Chrystusa je otrzymała. Po ukończeniu studiów i obronie doktoratu w Rzymie, ksiądz John wrócił do Ugandy, gdzie założył pierwszy sierociniec. Gdy przybywało coraz więcej dzieci, ksiądz John zaczął budować dla nich kolejne sierocińce i szkoły. Założył fundację Father Bash Foundation, która ma pod swoją opieką prawie sześć tysięcy dzieci. Wspólnota Dobrego Samarytanina z Nowego Jorku z radością odpowiedziała na prośbę księdza Johna o wsparcie w jego działalności charytatywnej. Pierwszym takim projektem, który wspieramy, jest budowa szkoły dla tysiąca pięciuset dzieci wraz z gabinetem lekarskim, w którym znajdą pomoc również kobiety oczekujące dziecka. Kolejnymi projektami jest budowa i wyposażenie trzech ośrodków zdrowia dla najuboższych mieszkańców tego regionu.
Pierwszą akcją charytatywną Wspólnoty Dobrego Samarytanina na rzecz misji księdza Bashobory będzie kiermasz wielkanocny, Wielkopostna Jałmużna dla sierot księdza Bashobory, który odbędzie się czternastego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w parafii świętego Stanisława Biskupa i Męczennika w Ozone Park w Nowym Jorku. Później będą kolejne akcje. Dziękując członkom Wspólnoty Dobrego Samarytanina, sponsorom, wolontariuszom za szlachetne i hojne serca, prosimy o dalsze wspieranie nas w działalności na rzecz najbardziej potrzebujących. Bóg zapłać. Niech Boże błogosławieństwo towarzyszy Wam przez całe życie.